Oto z holomancją pieśń. Wróć się tam, gdzie z magią każdy zapan brat, aż ci żarówka pójdzie dym. I zastykuj albo biceps i dwa kierunki naraz rusz. Nauki nigdy twe nie pójdą w las, bo z holomancją żyje w nas. Hej, hej, z holomancją!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przede mną jak i wami cykl o nazwie Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie 6 pakietów kart. No to jedziemy. Cóż to będzie? O, epic. Tak na dzień dobry, spoko. I powiem wam od razu, przyznaję się, że wcześniej otworzyłem 10 pakietów. Zobaczmy tego epika.
Epicka karta.
No okej. I niestety z mojej winy, powtarzam, z mojej winy nie zostało to nagrane, a tam trafiła się po prostu jedna karta legendarna i chyba dwa epiki. Co prawda ta legenda nie była jakaś super, raczej średnia. Więc z drugiej strony wiele nie straciliście, no ale szkoda, że tego nie zobaczyliście ogólnie, tych otwierania 10 pakietów. No zdarza się, trudno się mówi i żyje się dalej. Ale za to tutaj kolejne, mam nadzieję, że wam po prostu pokażę. Legendy nie ma, jeden trafił się epic. I to tyle. Trzeba się radować z tego, co jest. Tak powiadają, nie? Cieszmy się z najdrobniejszych, małych rzeczy. Dobra, co tu będzie? No już na bank powtórki. I ostatni pakiet tutaj. Co będzie na pocieszenie? Powtórki. Aj, to chciałem na końcu. No, mówiłem. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!